Będzie to bardzo krótki film informacyjny, gdyż zauważyłem, że niektóre pytania cały czas powracają i że nie wszyscy śledzą mój profil na Facebooku lub nie czytają mojego bloga, więc od połowy grudnia mniej więcej, dokładnie od 19 grudnia jestem w Polsce. Zostanę w Polsce mniej więcej do końca stycznia. Może nawet i dłużej, zależy jak pójdzie z polską biurokracją, ale jak na razie wszystko jest na dobrej drodze. No i jeżeli czytacie mojego bloga, no to wiecie, co się stało w moim życiu. Odeszła moja mama. Bardzo smutna wiadomość, bardzo trudne przeżycie, ale tak bywa w życiu. Więc nie będę już miał teraz obowiązków, jak wrócę za wielką wodę. Nie, wyjadę za wielką wodę, bo wraca się do Polski, wyjeżdża się za wielką wodę. I wtedy wrócę do firmy Prince i będę znowu jeździł na długie dystanse. Co więcej mogę powiedzieć? Nie wiem, jakie Volvo dostanę. Może moje czerwone, ja bym wolał, chciał moje czerwone. Jeśli nie, no to może coś nowszego ze skrzynią biegów automatyczną, ale tym się będę martwił, jak tam wrócę, tak? Bo na razie jestem w Polsce i tak jak mówię, wszystkich tych, co oglądają moje filmy, którzy jeszcze nie śledzą mojego profilu na Facebooku, serdecznie zapraszam na polubienie mojej strony i tam możecie bardziej na bieżąco śledzić moje poczynania. Oczywiście nie wszystko pokazuję, pokazuję tylko to, co chcę pokazać, bo moje życie prywatne też dla mnie jest ważne. Więc na tym chcę zakończyć ten krótki film. Pomacham Wam ręką i do zobaczenia wkrótce na YouTubie.